Miałem takiego znajomego, który jak jechaliśmy pod namiot, to leciał w ostry minimalizm. My napchane plecaki, kuchenki turystyczne, śpiwory, spreje na komary, a ten koc do plecaka i grubsza bluza do przykrycia się. Komary fajkami odstraszał, jedna łyżka robiła mu do mieszania kawy, smarowania kanapek i krojenia kiełbasek, była właściwym narzędziem na śniadanie, obiad i kolację. Pierwszy raz jak jechaliśmy, to spakował się na 3 dni do małego plecaka. Zauważyłem, że nawet poduszki nie ma. Zapytałem o to, on, że bez sensu poduszki targamy tyle kilometrów, bo on sobie kupi poduszkę na miejscu za złoty 50 i później jeszcze ją zje. Ja oczywiście beka w chuj, a ten w jakimś sklepiku pod kempingiem kupił chleb krojony marki Polskie Domy i na tym spał. Następnego dnia to zjadł i kupił nowy. I tak 3 dni. Nigdy wcześniej ani nigdy później żaden lifehack nie zrobił na mnie takiego wrażenia.